Cześć, Liga Bemowska, lato dwa tysiące dwudziesty czwarty. Rozmawiamy z Łukaszem Wieczorkiem z Ojców R K S-u po, zwy-, po wygranym meczu, e, bardzo ważnym i dość ciężkim, bo zwycięstwo cztery do trzech. E, lider, wasz ry-, rywal o walce o mistrzostwo wczoraj zremisował, więc wyskakujecie na pozycję lidera. Natomiast no, ten mecz nie należał do naj-, najłatwiejszych.
No niestety nie należał do najłatwiejszych, bo napinaliśmy się na ten mecz, skład nie dopisał, nie, nie mieliśmy swojego składu takiego pełnego, no i te mecze tak wyglądają, się przeplatają, raz lepiej, raz gorzej gramy, ale to tylko skład, także walczymy dalej o to pierwsze miejsce.
No tak, no pierwsze miejsce macie duże szanse, bo teraz będziecie na pozycji lidera, jest ostatnia kolejka za tydzień. Eee, czy myślisz, że będzie wam to splątywało nogi, czy raczej podejdziecie na luzie, bo jest robota do wykonania na boisku i, i po prostu trzeba z chłodną głową podejść do tego meczu i wygrać?
No nie, my po czterdzieści lat mamy, jesteśmy ojcami, tak jak nazwa wskazuje drużyny, także będzie chłodna głowa, tylko zobaczymy, jak będzie ze składem, no.
Dla was to też taka tak naprawdę trochę pierwsza taka sytuacja, bo jeśli prześledzimy sobie historię drużyny ojców R-, R K S-u, to tak naprawdę pierwsze, to będzie pierwszy medal w historii Ligi Bemowskiej. Od razu jest szansa na złoty, więc tak naprawdę te, to, to lato wam posłużyło.
No ostatnia liga, zebraliśmy się, graliśmy w tamtym sezonie w dwóch drużynach. Każdy dwa, dwa lata gramy tutaj w tej lidze bemowskiej. Wcześniej nikt nie grał w piłkę, tam po dziesięć piętnaście lat nie było kopania w piłki. Wróciliśmy, budujemy się i zobaczymy, co będzie dalej.
Okej, e, to jeszcze tak zapytam, bo jeśli chodzi o jesień, o, jeśli chodzi o wiosnę, gracie zazwyczaj w Lidze Siódemek, teraz Liga Szóstek, zima też Liga Szóstek, e, którą wersję wolicie?
No, woleliśmy wcześniej siódemek, a teraz więc coś nam tam idzie tutaj w szóstkach. Zobaczymy, może wymieszamy, że będziemy grać na, na jesień w siódemkach i w szóstkach. Zobaczymy, jak będzie ze składem pers- personalnie.
Okej, w takim razie pytanie ostatnie, czyli co, za tydzień świętowanie?
No na pewno będziemy świętować, jeśli nie pierwsze, to drugie miejsce, tak mi się wydaje.
Okej, dzięki wielkie w takim razie.
Dzięki.
Powodzenia.